Lekcja siedemnaście. C. Ćwiczenie jeden.
Więc o co chodzi? Dlaczego jesteś smutna?
A takie tam różne sprawy rodzinne. Ale nie chcę o nich mówić.
Czy mogę ci pomóc?
Raczej nie. Ale dziękuję. Może porozmawiamy o czymś innym. Widziałaś nowe studentki z grupy Zero?
Tak. Widziałam je i też z nimi rozmawiałam. Bardzo fajne dziewczyny.
I ładne. Javier chce je zaprosić na urodziny.
Dobry pomysł. Mogą się z nami zintegrować i nas lepiej poznać.
Tak, na pewno chcą poznać Javiera.
Myślisz?
Jasne. Jest sympatyczny, przystojny. Każda dziewczyna chciałaby się z nim spotykać.
Ty też?
<laughs> Spokojnie, spokojnie. Ja nie, ale widzę, że ty tak.
Co ja?
Mami, to jasne, że jesteś w nim zakochana. A co kupiłaś dla niego na prezent?
Po pierwsze, to nie jestem w nim zakochana. A po drugie, prezentu dla niego jeszcze nie kupiłam, bo nie wiem, co mu się podoba. Może razem zdecydujemy.
Dobrze, to idziemy poszukać. Ale i tak wiem, że go kochasz.
Nieprawda!
Prawda, prawda.